Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Rivalsy. Filipa z nami nie ma, Wojtka i Franka też w sumie nie. Jesteśmy po prostu sami, tak? Więc postanowiłem, że po prostu troszeczkę sobie zagramy w Rivalsy. Wiem, że trochę jest późno, ale to nic. Dobra, runda się startuje. Nie wiem, czemu akurat 5 na 5 gram, no ale niech będzie. I ostatnio muszę wam się pochwalić, udało mi się wreszcie uzbierać na snajpę. Tyle zbierałem na nią i nareszcie, po tak długim czasie się udało uzbierać na snajpę. Więc teraz jak mamy wybieranie broni, to bierzemy snajpa, flara, nóż. Nie wiem czemu nóż akurat, ale niech będzie. Dobra, lecimy. Nie ma tu jakoś za bardzo jakichś wysokich poziomów. U przeciwników w sumie u nas też nie ma. No u nich bym powiedział trochę lepiej przynajmniej jest. 150 leży. Tak, ze snajpy jestem... Jakoś tam umiem grać, tak. Nie jestem może nie najlepszy, ale też nie najgorszy. Nie no, <laughs> nie trafiłem go. Jednego przynajmniej zabiłem, tak. Leży. <laughs> Muhahaha. Nie no, zabijanie ludzi ze snajpy to jest najlepsze, co mogło kiedykolwiek powstać. 50 mu trafiłem. Jak coś, to nie mam autoshota. Na komputerach jakby tak nie za bardzo się da. No, on ostatni przeżył. Dobra, tam, może go nie będę zabijać. Po prostu troszkę w niego poceluję. <laughs> 150. Leżysz. Nie no, musiałem. <laughs> Nie no, to było najlepsze, co kiedykolwiek widziałem. Nie no, snajpa to jest najlepsze, co kiedykolwiek mogło powstać. Pamiętam jeszcze, nie wiem, wczoraj jak ją kupiłem, to tak średnio mi jeszcze wychodziło granie, ale teraz... Teraz gdzie oni są? Czyli jest źle. <laughs> A dobra, jeden z nich leży. Nie wiem, kto go zabił, ale okej. 50.
Nie trafiłem. Nie pytajcie też, czemu cały czas mam tak dziwny celownik, ale po prostu mi dobrze z takim. Wait. Jump padzik. No nie, nie wytrzymię. Dobra. Dobra, mam pomysła. Jeszcze jeden jump padzik. Nie strzelać do mnie. Do mnie nie wolno. A, bo jestem sam na ich trzech. No to papa. Aha, czemu on... Co on? Co to za rewolwer? Dobra, musimy mieć lepszą miejscówę jakby. <laughs> Mam nadzieję, że teraz przynajmniej są w tym zamku. Jak są w zamku, to jest dobrze. A jak są tam, gdzie byli, to jest źle. Tak. 50. Jest jakby... Skąd ty, gościu, do mnie strzelasz? Nie! Zaraz zginę. Dobra, do tamtego nie. Jakby go tu odstrzelić? Nie wytrzymię z tą snajpą. Dostał chyba, nie wiem. Wait. Jest dwóch na dwóch. Z czego ja drugi dzień gram snajpą? Nie. Leży! Dobra, leży jeden z KBD. Gdzie on jest? Mam jedną szansę. Dostał flarą. Dostał flarą. Dobra, dobra, jest! Są szanse. Dawaj, gościu. Wierzę w ciebie. Jak stracony, jak ten gościu nie umie grać. Ten z naszej drużyny, co został ostatni, nie umie grać. No serio, jakby nie umie grać. Jest!
Ojcz. Dobra, tego se chyba odpuszczę. Bo mu nic nie zrobię, coś czuję. Dobra. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy.
Bartek. Prania.
Dobra, jeden zabity, widzowie. Dostał heada. Franek.
Co?
Dołączaj, gramy w Rivalsy, mam snajpę. Dawaj, dołączaj.
A mieliśmy zagrać w Minecrafta.
Dobra, jesteś na odcinku, dołączaj, tak?
A ja mogę z tego
Dobra, Franek, grasz ze mną tu w Rivalsy na odcinku, czy nie?
Czekam.
No, na Discordzie pewnie będzie dzwonił. Nie, no nie możemy tego przegrać. Jakby ten gościu jest RPGowcem, to jak ktoś będzie skakał na trampolinie, to tyle mu zrobić, co nic. Jakby ten Nie! Nie no. Nie, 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 nie. No, no bo jednego z naszych już nie ma. Znaczy w sumie to dwóch. Nie, wytrzymię, czemu akurat teraz Franek dzwoni? Dobra, widzowie, robię to. Elo, Franek, zrobiłem bardzo ryzykowną rzecz.
Ja mogę tylko tutaj minut. Ja i gram.
Nie wytrzymię, no.
Tam.
Nie, dobra, nie wytrzymię z tobą. Akurat przez tą chwilę, jak odbierałem, zginąłem w Rivalsach. Dobra, ostatnia szansa. Nie mogę stracić mojego winstreaka. Franek, dołączaj. Mogę zaraz gdzie oni... Nie. Nie! No to se za długo nie pograłem. Tych dwóch już jest u nas. Ten gościu nożykiem nie umie grać. A RPG mu jakoś wychodzi. Jest dwóch na dwóch, czy mu wyjdzie? W sumie to dwóch na jednego. Dobra, jeden na jeden. Jeden na jeden. Typo ma 1v1. Franek, dołączaj, dawaj.
Czekaj.
Dobra, <laughs> on ma taką koszulkę, ten gościu miał taką koszulkę jak ja. O ten. Ja cię nie mogę.
Dobra. No gościu, dawaj. Tam jest na samej górze. Wierzę w ciebie, typo. Nie, nie dawaj się zabić. Gościu, nie, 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 nie. Nie dawaj się zabić, proszę, nie. Nie. Gościu. Gdzie granatem? Granat tam nawet nie doleci. Brawo, gościu. Brawo, boss. Brawo. Dobra, Franek, dołączasz czy nie?
Nie, ja gram w Minecrafta.
Dobra, widzowie, to gramy teraz może 4 na 4. O tak dla odmiany, nie cały czas te 5 na 5, tylko może 4 na 4. Zobaczymy, widzowie, co z tego wyjdzie. Snajpą jeszcze się muszę poduczyć grać. Sprzedałem paru gościom heada, ale to jakby dalej nie pozwoliło mi wygrać. Więc no trzeba się trochę poduczyć. I zalajkujcie ten film i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego typu content wam się podoba, widzowie. To. Ja chcę to. Ja chcę to i nie zmienić mojego zdania. Pyk, pyk. Będzie to. Nie! Nie! A ja chciałem ze snajpem pograć. Na jakiejś fajnej, takiej dużej mapie. Po co ja tu brałem jump pada, jak tu prawie wszystko jump jest jak jump pad. Nie wiem, po co go akurat tu postawiłem, ale to nieważne. No, nie wytrzymię z tą grą. Leży. Ale piękny hedzik siadł. Ech. Temu jednemu taki hedzik siadł. Chłop celował do mnie ze snajpa, tu hedzik taki pał. Ej, czemu nas jest trzech? Czemu nas jest trzech? Aha. No to już wiem. To jest tak jakby 1 na 4 gra, bo tamci mają drugi i piąty poziom. Ech. Jak ze snajp? Jakim sposobem? Dobra, ten gość już wiadomo, że sobie nie da rady. Tak szczerze, jakby ten gościu z gry wyszedł, to też by różnicy nie zrobiło, bo ten gościu nie umie grać.
Co by tu zrobić, żeby wygrać? Jeden nie umie grać. Drugi w sumie też nie. Samemu im nie dam rady. No to chyba zostało tylko przegrywać. Leży. <laughs> Akurat z nożyka w niego wleciałem.
Dobra, ja gram w Minecrafta, robię iglo.
Nie, nie strzel. Nie wytrzymię z tym typem. Czemu on tylko ze snajpy umie nawalać?
Jak nagrywasz odcinek, to się rozłączam.
Dobra, widzowie, jak sami widzicie. Jakim sposobem? No to nie mamy szans. Ten w ogóle... Ja ci nie mogę. Dobra, nie ma szans wygrać. Jakby ten typo nie umie grać. Jestem sam na ich tylu. Jeden leży. Nie drugi. Nie pytajcie jak. Jakby go teraz ze snajpy trafić, to bym miał szans. Aha. No to nie mam szans. Ten gościu grać nie umie. Jak sami widzicie. Ten gościu gra jakby, nie wiem. Jakby miał jakiś drugi poziom i pierwszą rundę grał. A nie, czekajcie. Przecież on ma drugi poziom. Ech. Tak to się kończy. Tak się kończy granie z losowymi typami. A dzisiejszy odcinek widzieliście. No nie poszczęściło się z ludźmi w drużynie. Na dzisiejszy odcinek to było tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Łe! Ja zadziałam.